Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym odcinku Mistera Grochowa. Nazywam się Bastian Obsztyfitykultykiewicz i od niedawna prowadzę ten program. Na początek rebus zagadka. Co to jest? Ruda fryzura często się tam puła. Tak jest, prokuratura. <laughs> A teraz pora na moją ulubioną część, czyli wyrzucenie z programu najgorszego z uczestników. Co prawda ja bym wyrzucił wszystkich nas, no ale takie są reguły programu. To widzowie oglądają, a później decydują, kto ma odpaść, głosując w komentarzach. A więc sprawdźmy, kto był najsłabszy w poprzednim odcinku. Kogo nie lubią widzowie? Uwaga, uwaga! Dzisiaj odpada... Rudy. Co? Ej, to niesprawiedliwe! Kto tak głosował? Wszyscy jesteście w prokuraturze! Ała!
Uwaga, uwaga! Tu średni wujek. Program bez prowadzącego jest jak poranna kupa bez blok ekipy. Panie i panowie, do programu wraca prowadzący Witold Śruta!
Co z dłoni nie wypuszcza fiu mikrofonu. Hehe, witam ponownie. A teraz czas na kolejną rundkę, w której to każdy z uczestników opisze swoją najlepszą cechę. Wojtas! No, to myślę, że taką moją najlepszą cechą, umiejętnością to jest taka, którą nabyłem po długich miesiącach spędzonych wieczorami z telefonem. I to jest to, że lewą ręką umiem sobie zjechać na ręcznym. Co jest wbrew logice i naturze, ale jest bardzo przydatne, bo wtedy prawą można przewijać filmiki.
SPEJSON! No, to ja to z kolei mam najlepszą prawą rękę, którą też walę gruchę, ale jest to grucha bokserska. Normalnie zamykam licznik bez problemu.
Cialis! No to moją największą zaletą jest śpiew. Może i fałszuję, za to barwę głosu mam tragiczną. Pan Wiesio! No, to co to by dużo gadać. Moją największą zaletą jest to, że oczywiście jestem tak przystojny, <laughs> a babki na to lecą, jak muchy do gówna. Wiesław Paleta! Oj, zaleta, zaleta tam, no to takiej to chyba raczej nie mam, no ale może... O, wiem! O kurczę, przepraszam, nie, to nie o to chodziło, to moją taką zaletą to jest... Dziękuję bardzo, czas minął, a teraz niespodzianka. Nasi informatycy stworzyli wirtualny model, który posiada wszystkie wymienione wcześniej cechy. Oto pierwsza w Polsce sztuczna inteligencja. Uwaga, uwaga, panowie i panie, przed państwem Super Kawaler!
Zaciągam się PTM, gaz w podłogę gnietę, wrzucam pierwszy bieg, dzięki Bogu wszedł i daję po garach, spod opon leci para, Max obrotomierzu, pot leci po kołnierzu. Mam! Po programie wszyscy idziemy na wódkę! <laughs> O kurde, poszło z gruzem.